Gracz chyba uskrzydloną,
Panie Andrzeju,
No włącz tak, tak.
bo ja nie
a tak będzie dobrze?
Co?
widzę żadnego uskrzydlonego gracza.
Tak, tak, jak dasz tutaj do... No możesz trzymać, jak chcesz.
Ja się zapytałem, czy skrzydla tylko go.
Tylko możemy... Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jak ma krążek, to go uskrzydla, tylko hokeista musi grać z krążkiem i bez.
Pomówimy wam kilka.
No.
Dobra, szybciutko.
Dobra.
Możemy tak? Wszyscy gotowi?
No to słuchajcie, gotowi jesteście? No to ready, steady. Bardzo proszę.
Witam na konferencji prasowej po meczu Comarch Cracovia Polonia Bytom, trener Mariusz Kieca, opiekun zespołu z Bytomia oraz Rudolf Rohacek, trener Comarch Cracovia. No i bardzo proszę pana trenera Kiecę o zabranie głosu i skomentowanie tego spotkania i wybranie też najlepszego zawodnika pana drużyny.
No myślę, że gratuluję Cracovii dobrego meczu. Zagrała Cracovia zdyscyplinowanie, cierpliwie i, że tak powiem, bezlitośnie wykorzystywała nasze błędy w obronie. To zadecydowało o takim wyniku. Były tam momenty na pewno w pierwszej tercji, gdzie mogliśmy, może nie mieliśmy aż tylu sytuacji, ale mieliśmy naprawdę dobre sytuacje i tam mogliśmy złapać jakiś bliższy kontakt w grze, a potem już w drugiej tercji Cracovia cały czas odchodziła na 2-3 bramki i trzymała tą bezpieczną dla siebie, ten bezpieczny dla siebie wynik i spokojnie dowiozła ten wynik do końca. Na pewno wyróżnić Zanowicza, który gdzieś tam jest debiutant w tej bramce, ale tak jak mówię, broni pewnie i jakby naprawdę ta cała piątka pracowała w obronie tak jak należy i mu pomagała, to można się wtedy pokusić o jakiś lepszy wynik. Brakuje nam determinacji tylko w grze, to jest podstawa. Bez tego się w hokeju nie da grać i to jest największy mankament. A dlaczego tak jest, to nie jest niestety do powiedzenia w prasie. Wszystko?
Dziękuję bardzo.
To przyjdzie już tam tutaj. Poczekajcie, Ania przeskoczy. Bardzo proszę.
Z naszej strony nebyl to źły mecz, co se dotyczy jazdy, tempa, szybkości gry. Mniej taktyczny, ale to wypłynęło z sytuacji, że jsme prowadzili, a zawodnicy po prostu chcieli zbyt indywidualnie rozstrzygać sytuację a strzelać bramki, ale to se nam w tej pierwszej, drugiej tercji nie udało, bramkarz dobrze bronił. W tej trzeciej po prostu my se wrócili więcej ke kombinacyjnej grze i w takiej tej taktyce, także to wyglądało lepiej.
Tak samo mogę mieć pretensje do zakończenia, że więcej po prostu powinniśmy strzelać do przewagi 4 minuty niewykorzystane, gdy tam to było największe, jakby to powiedział, indywidualne podejście zawodników do tych 4 minut. Gdy zobaczyli po prostu, że indywidualnie nic nie zrealizują, że po prostu muszą grać to, co trenujemy, to, co ćwiczymy. No ja się cieszę z tych 3 punktów. A najlepszy mecz, najlepszy zawodnik Kowalówka, Sebastian.
Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Do trenera Rohaczka już pod kątem meczu, bo to z Jastrzębiem. Co należy jeszcze zmienić, co należy poprawić, żeby Cracovia, bo to jest mecz taki, no, o pierwszą czwórkę w Jastrzębiu.
No co należy? Pierwsze, zagrać taktycznie, zagrać szybko, twardo, bez faulu, nie robić kary, bramkarz, aby bardzo dobrze bronił, abyśmy strzelili o jedną bramkę więcej, to wygramy.
Proste.
Wszyscy chyba skończyli zdrowi, znaczy tam ma jakiś Kowalówka drobny uraz, tak?
No to myślę, że to nie będzie mieć znaczenia na piątkowy mecz, jak będzie grać.
Oczywiście uważa pan, że to jest mecz, który tak zadecyduje o wszystkim, o pierwszej czwórce?
No ważny mecz, nie wiem jak tam punkty, ale jest to bardzo ważny dla nas mecz. Uważam, że jeżeli byśmy punktowali, no to mamy to we swoich rękach, nie musimy czekać na kolejne mecze, jak skończą. Także na pewno nie jedziemy przegrać do Jastrzębia, a tak jak każdy mecz chcemy wygrać, będziemy próbować zrobić wszystko, co na dzień dzisiejszy potrafimy, abyśmy punkty przywieźli pod Wawel.
O który jutro termin jest?
9:15.
Dziękuję bardzo.
Ja pytanie do trenera Rohaczka. Panie trenerze, McCallie bardzo ładnie w tej drugiej piątce punktuje, trafia, podaje w ogóle, ale za te 2 minuty to usłyszę od pana?
Nie, to wypłynęło z gry, a to się kibicom podoba, także...
Brawa dostał, tylko że gola to prokurował.
Nie, to już był mecz rozstrzygnięty tam już. Gdyby to było na styku, to wiadomo, że to jest głupota. Tam już był mecz rozstrzygnięty.
Dziękuję.
Do pana trenera Rohaczka chciałem pogratulować 10 lat pracy w Cracovii. W związku z tym mam pytanie, czy nadal jest motywacja do pracy w polskiej lidze, bo pan osiągnął tu niemal wszystko, czy jednak są myśli, żeby spróbować sił w mocniejszym zespole, w mocniejszej lidze? Jak pan na to patrzy?
Motywacja jest zawsze, cały czas.
Rok co roku się drużyna zmienia, przychodzi 5, 8, 10 nowych zawodników, także to jest cały czas nowa praca, a wyzwania inne, no jeżeli będą, to pokaże samo życie. Na razie jestem tutaj, obowiązuje mnie kontrakt na 2 lata, także się nie zastanawiam nad innymi rozwiązaniami. Chcę tylko się skoncentrować, aby Cracovia jak najlepiej grała.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno pytanie do trenera gości. Panie trenerze, bo wy w ten mecz grą wyszliście całkiem dobrze, tam mieliście sytuację na ewidentne bramki, no prawie do pustej bramki. Jakbyście prowadzili na przykład tak 2-0, mogłoby być inaczej.
Znaczy wie pan, to tak jak powiedziałem, że to były te momenty w pierwszej tercji, gdzie mogliśmy, że tak powiem, złapać ten kontakt. No ale w Krakowie ostatnio prowadziliśmy 3-0 i to też nie dało nam, że tak powiem, pewnych punktów, także tutaj nie można powiedzieć, że to by nam coś zmieniło. Na pewno inaczej drużyna gra, kiedy jest gra na jedną bramkę, kiedy się to remisuje i wtedy jeszcze można z nich gdzieś wyzwolić te dodatkowe pokłady energii, a w momencie, kiedy drużyna odchodzi na 3-4 bramki, to oni też czują, że jeżeli to jest klasowa drużyna, gra zdyscyplinowanie, no to jest ciężko na tym poziomie wyciągnąć taki mecz. I tak mówię, no, przyszły momenty, kiedy ta gra była dobra, a te dwie bramki praktycznie na 3-1 dla mnie z niczego, że tak powiem, dla trenera na pewno z jakiegoś tam ustawienia, ale dla mnie po prostu były błędy no, naszych zawodników. No, tak mówię, no, to jest hokej, tu się wykorzystuje błędy przeciwnika. Tak jak mówię, Cracovia dzisiaj gra zdyscyplinowanie i bezlitośnie to wykorzystywała. To jest też poziom zawodników, poziom napastników, że umią wykorzystać te błędy, bo tak pan mówi, no, mamy do pustej bramki i nie strzelamy, czyli też jest jakiś tam... Ja wiem, jaki to jest problem, ale tak mówię, no to są pewne rzeczy, o których no, nie można mówić w prasie. I mamy duże problemy organizacyjne w klubie i to się odbija na grze i to widać, to czuć i słychać. No.
Dziękuję bardzo.
Wszystko.
Dziękuję bardzo.
Jak swojego.